Halo, halo, cześć, siemano, z tej strony Nowy Least4r, a dzisiaj dzwonimy pod losowy numer. Tak, tutaj próbowałem się dodzwonić do 666 albo do 6666 i nic się nie działo. Dobra, widzimy się po cięciu, ja wpiszę jakiś losowy numer. Ej, słuchajcie, ludzie, jest taki numer, nie? Piszę Polska. Dobra. Dzwonimy? Dzwonimy. Halo? Z kim rozmawiam?
Praplimber Pestla Hafni. Haven bin dich fand fish in the hand.
What? What?
What your hands fischten von Hand and naften echten.
Z kim rozmawiam?
Waschkes grund nachten Pardi Kubalsnaki Walsi Krewski.
Polish?
Polish in the gen. And the Polish Besnat.
Widzieliście, ludzie? Odebrał jakiś Niemiec czy coś. Niby Polska, ale... Dobra, ja byłem Nowy Least4r. Ze mną, można powiedzieć, że ze mną był jakiś Niemiec. Dobra, więc elo. Pa. Ej, ludzie, słuchajcie, odzwania. Halo? Niemiec? Dobra, pa.